Ech, co za piękne widoki, co nie? Hmm, tak sobie pomyślałem, ale... Czy nie lepiej y, zbudować domek w Minecraft i pomyśleć, po co to wszystko jest? Mm, jak mówiłem wcześniej, nie chce mi się przenosić. Jedną skrzynkę chcę tylko. Nie chce mi się przenosić całego magazynu tutaj, do domku, mm, ponieważ nie. E, łopata. Łopata będzie później potrzebna. Dobra. No trochę wysokie to jest. Nie, to nie jest kolejne piętro. Wiecie, wtedy bym się wydawał takim dziwnym chłopem, który buduje dom i daje kolejne piętro. To. Po czemu nie? Dobra, bo tymczasowo tak właśnie zrobimy. Pa, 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 dosięgnę. O, shit. E, właśnie tutaj. Tu jest ciemno. Trzeba zrobić w ogóle. Pochodnie trzeba zdobyć, a chyba wiem, gdzie są. E, wpadajcie na drugą część budowania domku, widzowie. Dobra. Jeśli słyszycie myszkę, to przepraszam. Bo nie wiem, czy słyszycie myszkę. No ale cóż. W tylu, no cóż. Co się zrobi? Jak się ma myszkę. Dobra. No pochodnie trzeba zrobić. Może nawet... O, wiem! Ja tu postawię jedną latarnię, a tam zrobię pochodnie, albo w ogóle też zrobię takie stoliki.
Nie wiem, czy tak zrobić cały most. O Boże. <coughs> Co ja dzisiaj? Jedzonko. No jak mówiłem wcześniej, wcześniej e, odcinkami mówiłem, że to będzie taki ala przepot, przedpokój. No i miałem rację, to jest przedpokój. Przed do tego właśnie. Dobra. Dobra. Mm. Oby mi wystarczyło. No, mam mało w ogóle pochodni. O, rusztowanie. W tamtym odcinku zrobiliśmy rusztowanie. Eee, a czekaj. Bo... Mm, dobra. Ale nie wiem, czy to właśnie. Dobra. Ile można? Mm. Pff. Tak, kilka temu zabrałem. Jeszcze tylko to przerobić na sztabki, no dokładnie, na sztabki przerobić. Dobra. Może mam więcej, to nie. A jednak miałem więcej, nie? No nie, trzynaście, trzynaście, pechowa liczba. O właśnie, później, później będziemy robić, w kolejnym odcinku już będziemy robić enchant, um, znaczy pokój na enchanty. Będziemy się szykować, bo będziemy wykopywać, szukać diamentów, diamentów, no diamenta. Mm.
Boże. No dobra, niech się im będzie. Pff. Ja chcę po prostu to połączyć tak jakby, ale w sumie nie wiem po co. Dobra. E, nie wiem, czy nie zrobić tutaj też tak. No ale nie, to będzie tak głupio wyglądać. Zrobimy jeden, je, jeden stolik, jeden pies. Ogółem, widzowie, co jest? Dobra. No i tutaj postawimy sobie skrzyneczkę, żeby było ładnie. Ty, ja mam skrzynkę, lol. Skrzynkę to postawimy tutaj. Tutaj pierwsze skrzynie jakie zdobyłem. Znaczy nie zdobyłem, ale... Mm. Łopata, łopata. Nie, tak. Zróbmy. Też to są takie detale, wam powiem. Że tak, o właśnie. No właśnie, tak zrobimy. Jak to ładnie wygląda w ogóle, widzowie. A i...
Dobra, tym tak tymczasowo wygląda to właśnie. Halo. Rusztowanie też można użyć jako stolik, taka ciekawostka. Dobra. Ta druga część będzie krótsza niż y, pierwsza część. Pewnie pierwsza y, mało osób obejrzy jako, wiecie, do końca. I nie jestem zły na takich osób, po prostu rozumiem ludzi takich. Mm. Tam jest gdzieś kanion podwodny. Dobra. Ja będę dobry. A to drewno jest. No tak. To siekierą. To głębiej się da. Ta, da się. Why not? I będzie tak coś. No. Dach jeszcze zrobimy, no ale to zrobimy. A to się wyrówna. Chwilka, ile tego potrzebujemy? Tak. Dobra. Tym się dzisiaj jakoś nie przejmuję. I chyba tutaj też obniżymy o, o tyle dach. Bo w sumie no to... No i dobra. No i takiej głębokości mogę mieć właśnie swój, swój pokój. Do enchantu, który niedługo będzie miał sam enchant. Sam enchant będzie po środku pokoju. Um, dlatego, żeby ładnie wyglądać. Nie wełną. O! Tego szukałem.
Muszę iść później do Netheru, mm, po kwarc znowu. Bo chciałbym zrobić tutaj taki wzorek. Że to będzie ciemne drewno, ciemne drewno, to, to, no. Taki ala wzorek, widzowie. Ala wzorek. Który i tak zasłoni ten, ten pokój, zasłoni. I tak. No jeszcze tam tylko. Oj. <clears throat> Dobra. I się tam już przepalaj. To trochę nienaturalnie wygląda. No ale to wszystko powoli się zamuruje. <clears throat> Dobra. <clears throat> Dobra, widzowie. Mm, już mamy przygotowany pokój. E, tutaj pokój do enchantu. Powoli będziemy e, chyba robić w kolejnym odcinku. Nie jestem pewny. W kolejnym odcinku robimy po prostu farmę krów. Em, tak. Dobra, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bajo jajo, bajo jajo.